Chciałem się zapytać o panów Grzegorza Brauna i Stanisława Michalkiewicza, którzy, jak wiadomo, są z panem związani i z ich w kontekście tego, co pan tutaj mówił o Unii Europejskiej i innych rzeczach, o tym, co mówi Stanisław Michalkiewicz na temat planów odnośnie Polski, że ona może się stać w przyszłości, jak on to mówi, niemiecko-rosyjskim kondominium pod żydowskim zarządem powierniczym.
Znaczy,
Czy pan się może do tego odnieść jakoś?
wie pan, wszystko oczywiście jest możliwe. Ja jestem przekonany, że w Niemczech istnieją ludzie, którzy mają plan B. Jak im nie wypali Unia Europejska, to będą chcieli z niej wyjść, zabierając może przy okazji ziemię zachodnie, prawda? Przynajmniej ich część. Jest to możliwe oczywiście. Jak najbardziej, ale Niemcy są też bici przez tę Unię Europejską, naprawdę. W Niemczech też narastają siły, które chcą to bardziej. Oczywiście takie siły narodowe będą oczywiście antypolskie, trzeba to powiedzieć jasno. Będą antypolskie. Także to jest pewien problem. Natomiast co do niemiecko-rosyjskiego kondominium, no przepraszam, ale głównym winowajcą tutaj jest świętej pamięci Lech Kaczyński. Każdy gracz wie, że jak się atakuje naraz dwóch przeciwników, to co oni robią? Zawierają sojusz przeciwko nam. Jeżeli świętej pamięci Lech Kaczyński atakował naraz Niemcy i Rosję, to nie powinien się dziwić, że odpowiedzią był Nord Stream, prawda? I porozumienie niemieckie. Teraz ono jest trochę słabiej, nie wiem, czy pan zauważył. Trochę, trochę słabiej porozumienie. No, zobaczymy, jak to będzie. To sytuacja bardzo skomplikowana. Chciałem Państwu wyjaśnić, co może powinienem był zrobić wcześniej, że w tej chwili, może inaczej, że niejaki wybitny socjalista Adolf Hitler próbował, no znaczy tak zadłużył Niemcy, że on musiał właściwie wojnę wypowiedzieć. Gdyby wojny nie wypowiedział w 1939 roku, to 1 stycznia 1940 by musiał ogłosić niewypłacalność III Rzeszy. To nie były tylko autostrady, ale i gigantyczne zbrojenia. Wszystko na kredyt. Wszystko na kredyt. I w tej chwili są potężne siły w Ameryce i trochę słabsze na szczęście w Unii, które za wszelką cenę chcą wypowiedzieć wojnę. Ukraina jest pretekstem, żeby ukryć bankructwo, tak samo jak bankructwo Niemiec, ukryć bankructwo Ameryki. Ameryka już dwa razy unikała bankructwa, nie ostatni raz 26 lutego, prawda? Pamiętacie Państwo. Państwo może nie pamiętacie, ale wrócił 3 lata temu z Brukseli pan Jan Vincent, znany Państwu pod pseudonimem Jacek Rostowski. I pan Rostowski powiedział publicznie w telewizji, że grozi nam wojna. 3 lata temu.
Potraktowano tylko nietakt i, że tak powiem, jakiś wyskok, czym pominięto to. Tylko ja jeden zareagowałem, mówiąc, że moim zdaniem on chodził po kuluarach, rozmawiał z bankierami i innymi, którzy mówili, że jedynym wyjściem dla ukrycia bankructwa będzie wojna. I rzeczywiście pan Rostowski w listopadzie 2011 roku, proszę sobie zajrzyjcie do internetu, Frankfurter Allgemeine Zeitung, przetłumaczona na polski, w listopadzie 2011 roku powiedział tak. Bankierzy i ten uważają, że poza masowym dodrukiem pieniądza jedynym ratunkiem, żeby ukryć bankructwo tego całego systemu, jest wojna. I w tej chwili się prowokuje za wszelką cenę Rosjan, żeby tam wsadzili łapę jeszcze na wschodnią Ukrainę, prawda? I zrobić wojnę. Posyła się statki wojenne na... Nie wiem, Państwo wiecie, że już 3 czy 4 okręty wojenne pływają po Morzu Czarnym amerykańskie. Posyła się samoloty, 16, F-16 lata nad Polską, Litwą, Łotwą, Estonią w nadziei, że jakiś Rosjanin ich może zestrzeli, prawda, i będzie można zrobić wojnę. Są kręgi w Ameryce, nie mówię, że wszyscy Amerykanie, to jest nieprawda. Chcą zrobić wojnę. Pan, przecież taki Günter Verheugen, to jest socjalista, to człowiek, którego nie znoszę przecież, ale on powiedział, że wspólnym wysiłkiem Polski i Niemiec za pieniądze amerykańskie zainstalowaliśmy na Ukrainie pierwszy faszystowski rząd powojennej Europie. Prawda? To jest skandalem. Zainstalowano agenturę niemiecką, w dodatku banderowców, którzy Polaków nienawidzą. I tutaj nie tylko, że ten Donald Tusk, wiadomo, że to jest partia niemiecka opłacana przez Niemcy, zawsze byli i są, prawda? Ale że zrobił to Kaczyński, no to już przyznacie Państwo, że jest lekka przesada. Jak mówię, że powinien PiS go wyrzucić z partii, to mówią, no tak, ale jak go wyrzucić z partii? Oczywiście.
Kolejne pytanie.
To jak nie ma, to profesor... A, jeszcze jest pytanie, proszę bardzo.
Jak zwykły obywatel może przeciwstawić się dzikim hordom ze wschodu i muzułmanom?
Znaczy, muzułmanom trzeba tupnąć do widzi pan, nie trzeba się przeciwstawiać. Skąd są ci muzułmanie w Europie? Bo dawano im zasiłki, nie? Trzeba po prostu przestać dawać zasiłki i wtedy jedyni muzułmanie, którzy do nas przyjadą, to tacy, którzy chcą handlować, pracować uczciwie. Natomiast te hordy, które żyją z zasiłku, do nas nie przyjadą. Ja chcę panu powiedzieć, że lat temu 3 były zamieszki w krajach arabskich, znaczy w krajach arabskich w Afryce, nie? Egipt, Tunis, Libia. Nawiasem mówiąc, wiecie państwo, dlaczego w USA nie było nigdy przewrotu wojskowego?
Tak, bo to jest jedyny kraj, w którym nie ma ambasady USA. Otóż <laughs> we wszystkich krajach były. Nawiasem mówiąc, nie wiem, wiecie, że wykryto na placu, na Majdanie Kijowskim, wykryto identyczne ulotki, jak na kijowskim, jak na kairskim Al-Tahrir, At-Tahrir, przepraszam bardzo. Tylko oczywiście nie po arabsku, tylko po ukraińsku. Pytanie, kto to robi. Otóż no, taka jest w tej chwili sytuacja. I musimy się z tym liczyć. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że bardzo liczni rezerwiści dostają teraz powołania do wojska w Polsce. Szykujemy się do wojny. Tu się nie mówi publicznie, ale szykujemy się naprawdę do wojny. I ja dałem oświadczenie, które nic w ogóle nie opublikowane poza tym, że po prostu to nie jest nasza wojna i Polska powinna ogłosić dezinteresement. Przecież pakt NATO działa tylko wtedy, jak zostanie zaatakowane jakieś państwo NATO i to tylko na obszarze <laughs> Atlantyku na północ od Nikaragua. Natomiast Ukraina, jak wiadomo, no, nie należy do NATO, w związku z czym atak na Ukrainę nie jest powodem do uruchomienia Paktu Północnoatlantyckiego. Prawda? Dlatego Polska powinna ogłosić neutralność w tym sporze i nie bać się. Nie bać się. Oczywiście to, dlaczego pan Kaczyński to zrobił? To jest po prostu on działa na polecenie Waszyngtonu, a pan Tusk działa na polecenie Berlina. No taka jest prawda.
Czy są jeszcze pytania?
Ja mam pytanie.
Ja mam pytanie takie, bo większość osób się boi.
Aha, sekundę, tylko że skończę odpowiedzieć panu, pan nie chce odpowiedzieć na swoje pytanie. Otóż jak były te zamieszki na północy Afryki, to wtedy fala uchodźców zalała tam Maltę, Sycylię, Grecję, południowe kraje. I wtedy te kraje zwróciły się do innych krajów Unii z prośbą o przejęcie części uchodźców. I wtedy rząd polski przez jeden dzień był na ustach całego postępowego świata. Mianowicie zgodziliśmy się przyjąć sześciu, słownie sześciu uchodźców. Na drugi dzień się to skończyło, ponieważ wszystkich sześciu uchodźców powiedziało, że do Polski nie przyjadą, bo u nas są za niskie zasiłki. Otóż jak zlikwidujemy w ogóle zasiłki, to całe to menelstwo do nas nie będzie przyjeżdżało. Owszem, będą przyjeżdżali Arabowie, chcą handlować, prawda, którzy chcą coś kupić, popracować jako lekarze, czy tam przyjeżdżają. To nam nie przeszkadza. Ale to menelstwo nie będzie do nas przyjeżdżało. I o to chodzi. Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie, bo większość osób się boi, że jak pan załóżmy wygra wybory do Sejmu, pan nagle zlikwiduje wszystkie podatki i się to wszystko zaburzy.
Nie da się wszystkich zlikwidować.
A ja bym chciał się spytać, bo ja wiem, że pan dąży do tego, żeby było jak najmniej tych podatków. Czy pan ma jakiś system, jak on wygląda?
Dokładnie tak.
Jak pan wejdzie do tego?
W największym skrócie.
Które najpierw pan podatki i po jakim czasie zlikwiduje?
W największym skrócie. Likwidujemy podatki, które przeszkadzają w gospodarce, czyli PIT, CIT, Oraz podatek od kupna sprzedaży. One hamują obrót gospodarczy. Natomiast inne zostaną, niektóre, bo muszą zostać, bo jesteśmy w Unii, prawda, i VAT-u czy akcyz nie możemy znieść, a niektóre muszą być, na podatki od nieruchomości, prawda? Powinny istnieć, tylko oczywiście rząd zamierza nałożyć podatek 1%, a my mówimy o podatku 1 promille, prawda, czyli 10 razy mniejszy. Ale podatki od nieruchomości są naturalnymi podatkami, zawsze były, są i będą. Natomiast PIT, CIT i podatki od kupna sprzedaży zniesiemy natychmiast. No bo one nie mają dużego wpływu na gospodarkę, muszę panu powiedzieć. Natomiast wie pan, co się stanie? Bezrobocie zniknie po 2 dniach. Ludzie sobie tylko policzą, że jak nie ma dochodowego, to on zatrudni ludzi na drugą, trzecią zmianę, nie? Bo już podatku za tego nie płaci, nie? Maszyny mu się amortyzują. Nie? Będzie produkował taniej. No więc jak sprzeda taniej, to sprzeda tego więcej. Jest ogromna różnica. I wie pan, bezrobocie zniknie, przyjedzie ze 2 miliony firm z zagranicy, prawda, żeby się u nas otworzyć, bo nie ma podatku. Przyjedzie jeszcze kilku z Białorusi czy Ukrainy ludzi, żeby tam pracować i poznacie Polski. Więc taki ruch w interesie.
Tutaj pan jeszcze.